Inteligentny, wysoki, zawsze się troszczy
I mądry. Zapomniałeś o mądry. Uczyliśmy się w domu, że masz powiedzieć na końcu mądry.
i mądry.
Dobrze, a Krzysiu, no to w racji tego, że mamy tutaj ciebie, jakie są wady Wery?
No to tak, często...
What the hell?
Co?
Really? Będziesz na to odpowiadał?
No przecież pyta się, no to odpowiadamy, no każde pytanie, to nie ma tematu tabu.
Ja mówiłem, że nie ma, że boli.
No to Werka się po prostu bardzo często denerwuje, po prostu jest nerwowa, bije mnie, krzyczy na mnie, wprowadza taki mobbing związkowy, że tak powiem. Nawet teraz już powoli mi grozi. Ja w tym momencie wiem, że mam przesrane w domu, ale dobrze, że jesteśmy na sesji zdjęciowej jeszcze kilka godzin, bo po prostu wiem, że przez kilka godzin jeszcze nie będę musiał płakać, a dopiero ta męka zacznie się w domu.
A czy wy wspólnie wyobrażacie sobie, że na przykład jak się skończy Daily Friendz, to żebyście w dwójkę mogli połączyć siły tylko i wyłącznie w dwójkę zrobić daily?
Ej, to jest ciekawe pytanie. Jakie daily?
Ciężko.
No, wiesz, taka daily para, no.
Daily para? Mi ten pomysł siedzi, chociaż no, z Krzysiem się ciężko współpracuje, zwłaszcza jak jesteśmy w związku.
To może lepiej nie być, nieważne.